W krainie, gdzie każdy dźwięk miał własną melodię, a wiatr niosący nuty tańczył wśród drzew, istniał magiczny zamek pełen muzyki. Zamek mieścił się w pięknym mieście, Będzinie. Jednak nie był to zwykły gród. To było miejsce, w którym dźwięki miały moc tworzenia niezwykłych historii. Podczas turniejów rycerskich, balów i koncertów muzyka odgrywała bardzo ważną rolę. Mieszkańcy Będzina tak mocno ją pokochali, że tańczyli, śpiewali i grali na instrumentach całe dnie. Z biegiem czasu tradycja nie zaginęła. Od prawie 80 lat w Będzinie znajduje się miejsce, w którym muzyka nieustannie wybrzmiewa. Chcecie się dowiedzieć, co to za miejsce? Zapraszam do magicznego świata, gdzie każde drzwi stworzone są z dźwięków, a każdy krok to odkrywanie nowej melodii. Zobaczcie sami.
Cześć, witajcie! Znajdujemy się pod budynkiem Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia imienia Fryderyka Chopina w Będzinie. Od kilku lat jesteśmy jej uczniami i znamy już jej wszystkie zakamarki. Jeśli chcecie, możemy wam pokazać, czego się tutaj uczymy.
Zaraz, zaraz. Nie tylko nauka jest najważniejsza w tym miejscu, ale również możecie zawrzeć bardzo fajne przyjaźnie i miło spędzać czas ze swoimi przyjaciółmi. Zresztą zobaczcie sami. Chodźcie!
Jesteśmy w głównym holu naszej szkoły, gdzie muzyka wita nas już od samego progu. To tu odbywają się niektóre z naszych szkolnych koncertów i to tutaj zapraszamy nasze rodziny do wspólnego muzykowania. Zobaczcie sami! To tutaj odbywa się większość naszych dużych koncertów, gdyż z niecierpliwością oczekujemy na remont naszej auli. Projekt zapowiada się naprawdę niesamowicie.
Nie możemy się doczekać!
O, dzień dobry, pani dyrektor!
Dzień dobry, dzieci. Co robicie?
Opowiadamy naszym młodszym widzom o naszej szkole. Kto wie, może kiedyś się tu zjawią.
A może nawet zostaną tutaj uczniami?
Wspaniały pomysł.
Aktualnie szkoła liczy prawie 200 uczniów w wieku od 6 do 18 lat. Młodsze dzieci uczą się w cyklu sześcioletnim, a starsza młodzież przebywa u nas przez 4 lata. To wspaniały okres pełen muzycznych doznań. Każdy może nauczyć się grać na instrumencie.
Zaraz, to dzieci mogą zacząć uczęszczać tu od 14 roku życia?
Tak, tak. Można sobie wybrać dowolny instrument, o których pewnie będziecie opowiadać. W naszej szkole prowadzimy także zajęcia grupowe, wyjeżdżamy na koncerty do Filharmonii Śląskiej, a także organizujemy szereg szkolnych koncertów. I jeszcze wam coś powiem. Nasza szkoła nosi imię Fryderyka Chopina. To wybitny polski kompozytor i pianista. Na pewno znacie jego utwory.
Właśnie. A propos Fryderyka Chopina, mały Frycek właśnie się ostatnio zapisał do naszej szkoły.
Chwila, chwila, tam stoi!
Cześć Frycek, jak tam pierwsze miesiące nauki w naszej szkole?
Bardzo fajnie, właśnie zaczynam zajęcia z panią Patrycją. Chcecie zobaczyć?
Oczywiście!
I jak wam się podoba?
Jest fantastycznie! To właśnie są zajęcia z podstaw rytmiki. Są one prowadzone w cyklu sześcioletnim w pierwszych jego 3 latach. Zdobędziecie na nich niezbędną wiedzę.
I poprawicie swój słuch. Jest na nim dużo śpiewu, tańca i przede wszystkim dobrej zabawy. Zresztą widzieliście to sami.
I tak Fryderyk rozpoczął naukę w wyjątkowym miejscu, jakim jest szkoła muzyczna. Jednak nie myślcie, że to koniec tej historii. W szkole znajduje się wiele drzwi, za którymi chowają się magiczne instrumenty. Następnym razem wspólnie otworzymy jedne z nich.